Chodzi o sam rząd Jana Olszewskiego, to nie byłam członkiem, ani w ogóle nie wyjeżdżałam do Warszawy, żeby robić karierę rządową, ani przedtem, ani potem. Natomiast owszem, brałam udział jako kandydat na posłankę w tych wyborach w roku, w pierwszych wolnych wyborach. Nie dostałam się, wtedy dostał mandat pan Jacek Saud, który był później przez dwie kadencje. Może tyle o mnie, natomiast jeszcze tylko dodam, że z racji swojego zawodu, bo przez szereg
Machowski. Dobre imię. Wszystko mówię, patrzcie, taka to jak na która, że kolejnym polskim świętem stał się dzisiaj święty dolar, więc czas może przymknąć oczy, dać się mamić pierdolami, może wreszcie pożyjemy ze świętymi dolarami, lecz to jakoś nie wystarcza. Wszystkim złym zabawkom nie. Też rocznica. Jeszcze czas. Żyjemy jeszcze. Wierzymy w to. Więc chyba jeszcze
Którzy przybyli na nasz wiec i przemarsz z okazji smutnej, haniebnej rocznicy dwudziestolecia obalenia rządu Jana Olszewskiego, rządu, który był pierwszym rządem czwartej Rzeczpospolitej. Chciałbym powiedzieć, że tutaj za moment zbierzemy się. Chciałbym, żebyśmy jak najwięcej ustawili się tutaj, tak żeby wszyscy.
Dlaczego w tym kraju nie doszło do rozliczenia agentury i to nawet do dnia dzisiejszego tak naprawdę? Jeżeli sobie odpowiemy na te pytania, jeżeli odpowiemy sobie na pytanie, dlaczego to właśnie z Polski, jako z ostatniego państwa, wyszły wojska sowieckie, to być może wtedy uzyskamy odpowiedź, dlaczego rząd Jana Olszewskiego trwał tak krótko i dlaczego po kilku miesiącach swojej
Że ona to sprawdziła. Grzegorz Braun też prywatnie mi o tym powiedział. I na to by wskazywały również działania natychmiast podjęte wtedy, kiedy pan Lech Wałęsa, legenda Solidarności, został prezydentem. Po pierwsze, budujemy lewą nogę, a po drugie jedziemy do Moskwy, aby oddać wszystkie tereny W jeszcze istniejących wówczas terenach poligonów sowieckich, mafii rosyjskiej. Pierw sowieckiej, a potem rosyjskiej. Gdyby to się udało, to nie bylibyśmy ani w NATO, ani w żadnym liczącym się demokratycznym sojuszu, bo nikt by nas tam nie przyjął. I oto
Zdrajcy i bandyciarze! Precz z Sejmu! Polacy.